Runa Perthro jest 14. runą Futharku i jest runą bardzo tajemniczą. Na karcie Phoenix widać przątki losu trzy siostry Norny Urt, co zaistniałe przeszłość, Norna Verdanti, to trwające, teraźniejszość, którą poznaliśmy w runie Isa, oraz Norna Skuld, to co się jeszcze zdarzy, przyszłość. Norny są córkami olbrzyma nocy, dlatego reprezentują trzy fazy księżyca: księżyca ubywającego, przybywającego i księżyca w pełni. Po narodzeniu dziecko otrzymuje od Norn długość i nić życia, podobnie jak dobre i złe wróżki z bajek obdarowywały niemowlęta. Ponieważ najstarsza z Norn pamięta poprzednie winy, dlatego na każdego nowonarodzonego człowieka nakłada trudności życiowe. Kiedy mija czas człowieka, Norny przecinają nić życia. Runa Perthro pokazuje nam przyczyny zdarzeń i ich skutki. Kiedy chcemy rozwiązać problem, wystarczy, że zrozumiemy przyczynę zaistniałej sytuacji i już mamy połowę rozwiązania. Później wystarczy tylko podjąć dobre decyzje i problem znika. Runa Perthro jest więc runą losu, przeznaczenia i runą ochronną. Losując runę 14 Perthro w pozycji prostej, możemy być pewni, że szczęśliwie rozwiążemy problemy, poznając ich przyczyny i doświadczając skutków. Umiemy przepracować swoją życiową lekcję. Runa Perthro zapowiada też nieoczekiwany zysk. Może warto wtedy zagrać w lotto. W okresie trwania czasu Perthro mamy jasny umysł, wykorzystajmy więc pomyślny czas na wymyślenie dobrych planów związanych z przyszłością. W zdrowiu runa Perthro zapowiada przyrost sił lub powrót do zdrowia, a w pracy początek kariery. Kiedy zaś szukając odpowiedzi na zadane pytanie wylosujemy odwróconą runę 14 Perthro, wtedy jest ona dla nas ostrzeżeniem we wszystkich aspektach życia. Uważajmy na alkohol i możliwe z tym związane kłopoty. W partnerstwie trudny czas naprawiania błędów lub odpracowania karmy. W zdrowiu możliwy zabieg z narkozą. Uważaj też na fałszywych przyjaciół. Przesłaniem odwróconej runy 14 Perthro jest zdanie: zmień obecną sytuację, słuchaj intuicji, medytuj i ze wszystkim zachowaj umiar.